Obwód deltoidu jest równy 70 cm. Jeden z jego boków jest o 25% krótszy od drugiego. Oblicz długość wszystkich boków deltoidu. Mamy dwie informacje. Pierwsza to taka, że obwód deltoidu jest równy 70 cm. Zatem obwód to suma wszystkich krawędzi. Zatem dwa boki A dodać dwa boki B to jest 70. Dwie strony od razu tutaj podzielę przez 2, A dodać B to 35. Ok, mamy pierwsze równanie z dwiema niewiadomymi. Druga informacja. Jeden z boków jest o 25% krótszy od drugiego. Zwróć uwagę na rysunek. Skoro tutaj mamy A, B, to A musi być krótszy od B. Zatem bok A to o 25% mniej niż B, więc to tylko 75% długości B. Zatem to możesz śmiało zapisać jako 3/4 B. Skoro mamy A wyrażone poprzez B, no to w miejsce A możemy wstawić 3/4 B. Będziemy mieli 3/4 B dodać B równe 35. Dodaj do siebie wyrazy podobne. 1b to 4/4 b, zatem będziemy mieli 7/4 b równe 35. Co zrobimy? Pomnożymy obie strony przez odwrotność, czyli 4 siódme. Nasz odcinek B będzie równy 35 razy 4 siódme. Skrócimy przez 7. Zostanie nam B równe dokładnie 20 centymetrów. Mamy bok B, możemy wrócić do boku A. Skoro A plus B było 35, to przenieśmy na strony 35 odjąć 20. Nasz bok A jest równy 15 centymetrów.
Podpunkt B. Wiedząc dodatkowo, że przekątna, która nie zawiera się w osi symetrii figury, ma długość 24 cm, oblicz długość drugiej przekątnej. Która to jest przekątna, która nie zawiera się w osi symetrii? Oś symetrii to będzie z pewnością tutaj, bo lewa strona przejdzie na stronę prawą. Zatem przekątna, która nie leży w osi symetrii, to będzie przekątna DB. Dajmy tutaj jako D1 tę przekątną. D1 to będzie DB. I ona jest równa ile? 24 cm. Co mamy wyznaczyć? Mamy wyznaczyć D2, czyli przekątną AC w tym zadaniu. Cała przekątna ma ile? Ma 24. Więc jeżeli tutaj dałbym przecięcie się przekątnych deltoidu jako punkt S, to ten odcinek SB i DS muszą być tej samej długości. Zatem 24 na pół to 12 cm. Zanotuję. DS jest równy SB, a to jest 1 druga D1, czyli 12 cm. Mamy bok B. Ten bok jest równy 20. Z pewnością już zauważasz trójkąt prostokątny SBA, w którym mamy ile boków? Dokładnie dwa boki. Krótszą przyprostokątną 12 i przeciwprostokątną. Zatem co tutaj możesz zastosować? Oczywiście twierdzenie Pitagorasa. Zatem idziemy. Pierwsza przyprostokątna do kwadratu, dajmy odcinek x, czyli odcinek SA. To będzie odcinek x. Jak będzie brzmiało twierdzenie Pitagorasa? X kwadrat plus 12 kwadrat równe przeciwprostokątna b 20 do kwadratu. Przelicz. X kwadrat dodać 144 równe 400. X kwadrat przenieść na strony 400 minus 144 256. Pierwiastkujmy obie strony. X jest dodatni, bo to jest długość odcinka, zatem x to 16 cm.
Mamy długość x. Świetnie. To jest pewna część naszej przekątnej AC. Nie mamy jeszcze tej części SC. Dajmy jako Y. SC to będzie długość odcinka Y, a Y plus X to nasza cała przekątna. Czy możemy wyliczyć długość odcinka Y? Tutaj widzisz z pewnością kolejny trójkąt prostokątny. To w nim mamy dane. No bok SB długości 12 i bok A długości 15 cm. Zatem znowu twierdzenie Pitagorasa w trójkącie SCB. Y kwadrat dodać 12 kwadrat równe przeciwprostokątna do kwadratu, więc 15 kwadrat. Y kwadrat plus 144 równe 255. Przenieś na strony. Y kwadrat to 81. Pierwiastkujemy. Y jest długością odcinka, zatem jest wartością dodatnią. To będzie dokładnie 9 cm. Teraz mamy podać długość naszej przekątnej AC. Zatem zanotuję AC to jest nasza przekątna D2 i to jest x plus y. Nasz x to 16, y 9, cała długość to 25 cm. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.